No, Szymuś, to powiedz tacie jeszcze raz, co dostaniesz, jak przyjdzie Mikołaj?
Jak widzę Mikołaj, to będzie prezent od Mikołaj, jak będzie zabawki McQueena, wyścigówę, tak, autobus, taka, samochód duży i katusia i motory i jeszcze raz możemy i koparę, wszystko. I piłkę, i Luigi, Luigi, piłkę dużą i piłkę dużą, o. Zrobił. Mamy te zdjęcia.
Nie, nie, Szymcio. Pokaż jeszcze, co Mikołaj przyniesie, no. Idź pokaż jeszcze, co Mikołaj przyniesie.
O, to wiem.
Szymcio. Zobacz, no powiedz tacie jeszcze, co Mikołaj przyniesie, no. Powiedz.
Przyniesie prezent, wózek, wszystko. To jest Mikołaj.
Tak? To co Mikołaj przyniesie?
Prezenty. Zobaczymy, gdzie jest Mikołaj. Ja chcę zobaczyć, gdzie jest Mikołaj. Zobaczyć, gdzie jest Mikołaj. Zobaczyć, gdzie jest Mikołaj. Zobaczyć, gdzie jest Mikołaj. Zobaczyć, gdzie jest Mikołaj.
No, gdzie jest? A co on jeszcze przyniesie?
Prezenty, prezent.
Tak?
Te zdjęcia pokaż. No pokaż.
Idź, Szymcio, pokaż jeszcze, co Mikołaj przyniesie, no.
Hej. Który to tam wkładał?